Cześć mordki, witajcie. Dzisiaj unboxing. Pudełko ogromne, jestem w szoku po prostu. Tutaj jak widać PS trójka to jest. I to jest pudełko jak kurczę, nie wiem. Tak naprawdę <laughs> aż się zastanawiam, co tam jest w środku tak naprawdę, bo Holender jasny, żeby aż takie... Zamawiałem cegły, nie? Ale żeby aż tyle. Rany boskie. Nie no, ale widać, że świetnie będzie zapakowane. Damy trochę dalej. Nie jest źle. To jest konsola Xbox One. Poprzednia była zepsuta w jakimś tam stopniu i dlatego po prostu zamówiłem nową, tamtą sprzedałem. Są z tym trzy gry. Jednej nie umiałem, że tak powiem, określić, bo było tak zdjęcie zrobione, że nawet nie wiedziałem, co to jest. Także to jest Tomb Raider. Na pewno będzie ten Titanfall 2, czyli tutaj jest. A trzecia właśnie nie wiem, co to jest. O kurde, blady, Devil May Cry. I to w takim 3D. W takim 3D i to jeszcze jest w ogóle zapakowane w folii, nie? Także wow. Widziałem po prostu tylko tyle gdzieś tam na zdjęciu i mówię, kurczę, nie wiem, co to w ogóle jest. Także, a tutaj Devil May Cry 5, tak jak mówię, jeszcze jest nówka w folii w ogóle. I jakieś takie pudełko, nie wiem, czy to będzie widać. A, widać, jak się tam mieni. O właśnie, to jest takie w tym ala 3D. <clears throat> Nie będziemy otwierać do środka, bo myślę, że ten, a tutaj jest oto to, co zamawiałem. Powiem Wam szczerze, że to było jeszcze kabel HDMI. Było to zamawiane, ten, o, też fajny kabelek. Proszę bardzo, przyda się nieźle. Ten. Było to z licytacji kupione i tych licytacji było tyle, <clears throat> że po prostu pytałem się gości na tych licytacjach, czy to jest wersja, znaczy wersja, Boże, czy on jest po prostu, czy był otwierany, czy jest ten, czy jest plomba gwarancyjna i tam mi jedni odpisali, powiem, że jeden gościu mi odpisał właśnie, że plomby gwarancyjnej nie było, bo był wymieniany zasilacz i powiem Wam szczerze, że było tego tyle, że nawet tak naprawdę nie wiem, którą konsolę, kurczę, wziąłem. Także zobaczymy, sam jestem ciekawy, czy tam jest po prostu plomba gwarancyjna na niej, bo po prostu nie mam pojęcia, która to jest konsola, tak?
Zaraz zobaczymy. O, jaki ciężki skurczybyk. Jezus Maria. Jest plomba gwarancyjna. Tutaj w tym miejscu. Także genialnie. <clears throat> Dobra, świetnie. Ale powiem Wam, że przy tamtym to ten jest naprawdę przeogromnie ciężki. Kuźwa mać, co on ma w sobie? No, masakra, nie? Chyba że tam w środku są naprawdę jakieś cegły. Mało tego. Tutaj jeszcze do... Powinien być w tym kontroler, jest kabel zasilający. <clears throat> I powinien być kontroler, ale kontroler miał taką dostawkę. Zobaczymy, czy to jest... Tak jest, on ją ma. Także powiem Wam szczerze, że nawet nie wiem, co to jest. Bo te zdjęcia były takie, no to jest ten strasznie obdarty. To jest strasznie obdarta ta gumka z tego. Ale to po prostu bez żadnego problemu. Zamówimy nówki i przełożymy. A tu jest jakiś, widzę, do głośności jakiś ten, jakiś dodatkowy bajer. Także świetnie, chyba nawet są baterie, bo taki też dość ciężki, tak jest. Baterie są w środku, ale tą baterię wymienimy na inne. No także super. Gałkę już sobie zaraz zamówię od razu, znaczy gałki obydwie. Wymienię gałki i tyle. Także za niedługo testowanko, no i granko. Także myślę, że się podobało. Trzymajcie się i do następnego. Pa, pa.